Zepsuł Wam się telewizor? A może planujecie zakup nowego? No to w takim razie mam coś sam raz dla Was. Trwa właśnie akcja promocyjna na telewizory Samsunga. Te z wyższej i z nieco niższej półki. W dzisiejszym materiale zaprezentuję kilka naprawdę interesujących modeli, ale warto się spieszyć, bo akcja potrwa tylko do 17 lipca. Zapraszam do materiału. Na dole w opisie znajdują się też linki do modeli, o których będę mówił. Natomiast jak w ogóle ta akcja promocyjna działa? Działa tak, że wrzucacie wybrany przez siebie telewizor do koszyka, a potem w polu na kod rabatowy wpisujecie odpowiedni kod rabatowy. W tym przypadku to jest 66EB16. Powinien wyświetlić się w tym momencie na filmie, ale znajdziecie go też poniżej w opisie wprost do skopiowania, żeby było wygodniej. Tymczasem pogadajmy nareszcie o tych telewizorach. Na początek model najmniej drogi, jaki poznacie w tym filmie, natomiast na stronie akcji promocyjnej znajdziecie również także i tańszą serię. Pogadam sobie o modelu Q80B w wersji 65-calowej. Jeżeli szukacie modelu QLED z bezramkowym designem i nowoczesnymi technologiami do oglądania filmów, sportu lub gier, to akurat ten model może być dla Was całkiem niezłą propozycją. Po wpisaniu kodu rabatowego kosztuje 6749 zł. To model tegoroczny, wspierający wszystko to, czego tak naprawdę można chcieć od telewizora. Przede wszystkim też wersja Q80B zbiera świetne noty w sieci. Recenzenci doceniają ją m.in. za wysoką jasność, niskie refleksy i jednolitość obrazu, niezależnie od kąta patrzenia. To świetny wybór na letnie dni spędzane na oglądaniu filmów lub zmagań sportowych wraz ze znajomymi w salonie, nawet słoneczny dzień. Jest też charakterystyczna dla modeli Samsunga z wyższej półki technologia optymalizacji dźwięku do pomieszczenia. Telewizor analizuje pokój i dobiera odpowiednie parametry pod kątem uzyskania jak najlepszego audio. Na dodatek z dźwiękiem przestrzennym, bo jest tutaj Dolby Atmos, a także wielokanałowe głośniki. Wielokanałowe głośniki i Dolby Atmos to akurat cecha w zasadzie wszystkich telewizorów, o których będę mówił. Dzięki bezpośrednim strefom podświetlenia ten telewizor ma mieć poprawione kontrasty, a nowoczesny procesor AI Quantum gwarantuje inteligentne skalowanie obrazu do 4K. Jest jeszcze pewna nie lada gratka dla graczy i nie chodzi mi tutaj o HDMI 2.1, czy wsparcie FreeSync Premium Pro, czy nawet to, że tutaj częstotliwość odświeżania obrazu jest na poziomie 120 Hz. Chodzi mi o to, że Samsung ma całkiem ciekawy upłynniacz ruchu. Przy interpolacji klatek w odpowiednim trybie ma dość niskie opóźnienia, które aż tak nie wpływają na rozgrywkę. To przełoży się na naprawdę płynny obraz, nawet wtedy, gdy wasza konsola lub komputer nie osiągają wysokiego klatkażu w 4K. Jeżeli macie nieco pojemniejsze kieszenie lub po prostu marzy Wam się jeden z lepszych telewizorów, jakie ma do zaoferowania Samsung, to zainteresujcie się koniecznie serią Neo QLED. Jej głównym wyróżnikiem jest zastosowanie technologii podświetlenia mini LEDami z 14-bitową głębią luminacji. Zmniejszenie rozmiaru diod pozwoliło na jeszcze więcej kontrolowanych stref, a co za tym idzie jeszcze lepsze kontrasty.
Naprawdę ciemne czernie, mocne biele, Neo QLEDy wyglądają na tyle, na ile kosztują. W dodatku wciąż jest tu obecna technologia kropki kwantowej, czyli de facto filtr, który poprawia jakość kolorów. Teraz dwa z 65-calowych modeli wykorzystujących takie panele dostaniecie jeszcze taniej. Samsunga QN85B za 8999 zł i Samsunga QN91B za 9999. Oczywiście tylko do 17 lipca, a także z wykorzystaniem odpowiedniego kodu rabatowego. Natomiast ten tańszy o 1000 zł z modeli to opcja naprawdę z wyższej półki. Propozycja 65-calowa z Dolby Atmos, inteligentnym skalowaniem obrazu i HDR-em 10+. Tu producent chwali się technologią Neo Quantum HDR 1500. Będzie świetną opcją dla miłośników kinowych wrażeń. Z kolei 120 Hz częstotliwość odświeżania wraz z upłynniaczami sprawiają, że model ten powinien zainteresować też fanów sportu oraz graczy. Podobnie jak w przypadku wszystkich sprzętów w tym zestawieniu jest tutaj FreeSync Premium Pro, który nie tylko eliminuje różnego rodzaju artefakty graficzne, ale również kompensuje spadające klatki, a także ma wsparcie dla HDR-u. Model z serii QN91B dzieli z poprzednikiem wiele różnych rozwiązań, takich jak na przykład łączenie soundbarów Samsunga z głośnikami telewizora lub tryb dostosowujący w ciągu dnia jasność i temperaturę barw, tak aby nie męczył się wzrok. Zasadnicze różnice są dwie. Po pierwsze, zastosowano tutaj bardziej zaawansowaną powłokę antyrefleksyjną, która zapewni bezproblemowe oglądanie telewizora nawet w słoneczny dzień. Jest jeszcze druga, w sumie istotniejsza różnica. Po drugie, jest tu standard Neo Quantum HDR 2000. To oznacza wyższy poziom jasności ekranu, a co za tym idzie więcej zakresu dla pracy HDR-u i w efekcie ładniejszy obrazek. No dobra, ale co jeżeli wy wymagacie jeszcze większej szczegółowości obrazu, takiej, że sąsiad wam pozazdrości? No to może telewizor 8K. Wybrany model QN800B jest w wersji 65-calowej, chociaż ja bym proponował zainteresowanie się również przecenioną wersją 75-calową. Jeżeli macie już tyle kasy, to warto trochę dorzucić, bo 65 cali i 8K to jest taka szczegółowość, że ja mam wrażenie, że o ile nie oglądacie z naprawdę bliska telewizora, to wasze oko może tego wręcz nie zauważyć. W obu wspomnianych modelach zastosowano również matrycę mini LED z 14-bitową głębią luminacji. W praktyce oznacza to lepszą precyzję podświetlenia, a co za tym idzie również lepsze kontrasty. Żywsze czernie, głębsze biele, wiecie o co chodzi, po prostu obraz będzie wyglądał lepiej. No ale jeżeli zwrócicie uwagę na to, że jak to tak 8K, po co to komu, przecież telewizja nie nadaje takiego sygnału, nie ma takich filmów, no to jest tutaj inteligentny procesor. Procesor neuronowy AI Quantum 8K Lite podbije oglądane przez Was filmy do 8K po to, żeby móc się faktycznie cieszyć jakością wyświetlanego obrazu. Do tego jest też powłoka antyrefleksyjna, standard Neo Quantum HDR 2000 o podwyższonej jasności oraz Dolby Atmos uprzestrzeniający dźwięk. Nie ma za to praktycznie ramek, a także problemów z kablami dzięki modułowi One Connect Pro. Ten pozwoli lepiej zorganizować podłączenie dekodera lub konsoli do telewizora, tak aby ukryć przewody, które, powiedzmy sobie szczerze, często wyglądają po prostu nieestetycznie.
Natomiast dla wielu z Was najistotniejsze może być to, że jest tutaj matryca o częstotliwości odświeżania 120 Hz. To oznacza po prostu płynniejszy obraz z dodatkowymi włączonymi upłynniaczami, np. podczas oglądania sportu lub grania w gry. A co ważne, dzięki zaawansowanemu upłynniaczowi ruchu Plus telewizor podbija obraz do 120 Hz w 4K bez niegrywalnych opóźnień. Jakieś tam opóźnienia oczywiście będą, bo procesor musi to wszystko przetworzyć. Natomiast z tego, co widziałem po różnych testach, to nie jest aż tak duży problem, żeby jakkolwiek wpływać na rozgrywkę. No dobra, jeżeli chodzi o dzisiejszy film, to by było na tyle. Ja przypominam, że poniżej w opisie znajdziecie linki prowadzące do akcji promocyjnej, do telewizorów, o których mówiłem, a także kod rabatowy, który trzeba w odpowiednim polu wpisać, żeby w ogóle skorzystać z tej akcji promocyjnej. Tymczasem zapraszam także do komentowania. Odezwijcie się po prostu, dajcie mi znać, czy kupujecie któryś z tych sprzętów, czy może macie już któregoś z tych Samsungów, po prostu się odezwijcie w komentarzach. Zapraszam Was również na nasze social media, to znaczy na Facebooka, grupę Testerzy Wideotestów, na Instagrama, a także na TikToka. No i co? No i do kolejnych filmów. Dzięki za oglądanie i cześć!